Jak ty będziesz czekała na to pierwsze jajeczko, to ja tak polecę sobie po koleżankach i porozmawiamy, a one przyniosą ci te jajka, a ty jedną z nich zaakceptujesz. I oni żyją w konkubinacie tak zwanym. Dwie są panienki do pomocy albo jedna, ale zazwyczaj tak robią, jak w kojcach tutaj robią, to są dwie do obsługi. Dlaczego? On mówi, słuchaj, no bo wiesz, gorąco jest, no to wy nie możecie cały dzień pracować. No siedzi, mówimy o tym, że siedzieć na jajach. To będziecie się zmieniać. A ja, bo ciemno w nocy, to ja będę szary, ja będę siedział. I rzeczywiście dlatego jest czarny. Widzieliście to? No. No i on w nocy siedzi całą noc. No skurwany śpi, no ale co? <laughs> Widzisz, młody, ucz się, kurde. Trzeba się narobić, ale zarobić trzeba. No. No i on to właśnie robił. No i tak, i tak jest. I on, że on lata po polach, ona jedną z nich za tego i tak, i tak jest normalnie w życiu. Ja to może na wesoło powiedziałem, ale to jest dokładnie tak, tak samo. I e, je musi e, tam ten, jedno jajko duże ma dwadzieścia cztery konsystencji normalnego jajka. Um, jajecznicę się zazwyczaj robi, jeszcze nie widziałem jak, ale trzeba by było dwie i pół godziny gotować, żeby ono całe wyszło na przykład gotowanie. Poza tym szkoda, bo jak widzicie tutaj masę tych skorup jest, więc się robi dziurkę, wytrzebać trzeba i później jest idealne jajko, na przykład jak wytrzepiemy całe, no to dodać szklankę mleka, sól, pieprz i później jak tego. Omle... Uch, fajna rzecz. Ma trosz, samo jajko takie ma mdławe, takie mąkowate ma, ma, ma smak, ale jak dodasz sól, pieprz i tak dalej, my to robimy, szczególnie jak do buszu się idzie, na tych dużych patelniach, cebulkę, pomidorek, papryczkę podsmażyć na tym i później to wrzucić, wymieszać, przespaniałe. Tylko trzeba pamiętać, jedno jajko strusia, dwadzieścia cztery normalne jajka.